Nie?
Teraz wujek nas nagra, dobrze?
No nie, wiesz co, my nie możemy tak, bo wujek może odczepić tył, wiesz?
Dlaczego wujek może odczepić tył? Wujek robi takie przeszkody?
No. Patrz, jak dziki jeździ.
Dziki?
<laughs> No.
<laughs> On jeździ jak dziki.
No.
A teraz my możemy tak pojechać?
Pojechał.
A teraz my możemy...